Siema, wy oglądacie kanał Lego i wiele więcej. Dzisiaj mamy dla Was makiet do konkursu użytkownika Kai Studios X Energy. Makiet budowałem pół godziny, a no, przyjemnie mi się budowało. Zaczniemy od tutaj, że od strony rebelii. Po stronie rebelii jest trzech rebeliantów z planety chyba Tatooine, z Battle Packa albo z jakiejś tam innej planety. Ale myślę, że Tatooine to pudełeczka, ogólnie są trzej rebelianci, jeden poległ, właśnie się przewraca. Tutaj jeden jetpack trooper nie żyje, tutaj jeden jetpack trooper strzela, tutaj ten shock trooper strzela, tutaj pilot ATTP wychodzi z bazy i baza będzie strzelał. Przejdźmy teraz do jakby takiej mini bazy. Okej, tak wygląda bez daszku, już ta baza jest takie okienko, bo to strzelanie tutaj właśnie ten szturm zastrzelił tego. Tutaj już jeden scout trooper został postrzelony przez tego rebelianta. Tutaj mamy Boba Fetta, który się patrzy, tutaj mamy jakąś beczkę z miotłą. No i tutaj poza tym to chyba nie ma nic do opowiadania. No okej, mam nadzieję, że przynajmniej zajmę drugie miejsce. Taka informacja, dzisiaj nie będzie już żadnych filmów, ale jutro rano powinny się pojawić, myślę. Ale no to tak, ja się z wami żegnam, cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku, pa, do zobaczenia, cześć.